Zobaczcie, mamy śnieg w 2025. Pierwszy śnieg, taki porządny, no bo już tam sypał sobie. Ale tak fajnie te płatki spadają. Z tymi naszymi pompowańcami elegancko to wygląda. <laughs> Jedziemy na zakupy. Wychodzę, a tu Nikola biega jak szalona. Zobaczcie, jaka zamieć śnieżna. Wow! Mega fajnie. Zamieć śnieżna.
Na telefonie nie widać, nie?
Nie, nie widać tak jak tu jest. Zobaczcie, bałwanki jeszcze stoją. No teraz tak powinno być w Wigilię, nie? Tak powinno być w Wigilię. To nie torebka. Pewnie błyszcz.
Torebka. Torebka twoja przyszła. <laughs> Jakie małe patrz. To moje.
To pewnie błyszczy. Twoje?
Tak.
A.
No proszę cię, coś pięknego.
A nie, twoje.
Tak?
Tak.
Otwórz. Pewnie jej błyszczyk. Nikola chciała błyszczyk jakiś tam sobie wymyśliła.
Do konsoli miała podstawka przyjechać.
<gasps> Próbki jakieś.
Perfumy gratis, wow.
Nika! Ja powybierałam.
Nie otwieraj tego, bo chciałam to nagrać!
Ja ci nie otwieram.
Dobra, bo tu drzwi są zamknięte. Idziesz z nią do babci?
Dobra, idziemy, Nikola. O, to są płatki pod oczy, możesz sobie wziąć.
O, dziękuję. Dziękuję.
Proszę.
Kochani, to jest legendarny olejek do ust.
Tak. Jakiś magiczny.
Jezu, jaka zamieć!
A, pace, pace, a, pace, pace.
A zatańczymy razem do tego tutaj?
Nie, chodź, idziemy. U nas wieczorem pierdzielnik, plany rozłożone, pomiary robione. No i Sobcio chciał włączyć Nikolce PlayStation, żeby sobie pograła.
Daj ta spokój, myślałem, że się kurwa spaliło.
Ale żebyście widzieli jego oczy. Zbladł. W ciągu sekundy taki był blady, jak on zawsze opalony, i siedział przy innym gniazdku i się modlił, żeby mu <laughs> odpaliło. I teraz już godzinę grzebie. Już godzinę grzebie, żeby ją podłączyć.
Witamy was
Nikola tatę nagrała, jak śpiewa i puszcza na głośniku. Puść jeszcze raz.
Poczekaj.
I się cieszy. Nikola jest dziś Radiem Z.
Posłuchajcie Lucy.
Dzień dobry, cześć i czołem. Kto się skąd się wziąłem? Jestem wesoły. Mam przynieść domek.
Witamy Was serdecznie.
A światło, wodę, gaz. Zaśpiewamy jeszcze raz.
Nawet Lucy się podoba, tak? A zobaczcie, puzzle dalej leżą. Tydzień już minął. Leżą i już chyba będą tak leżały. Słyszycie to? Muzyka jaka? Przy naprawach. <laughs> O, panie! Pan go uchronił, konsola się nie spaliła.
Jesteś moim pasterzem. Twoje serce.
<laughs> Taką muzyczkę sobie tutaj podgwizduję.
O, a telewizor się nie włączył?
Telewizor.
Dobra!
<laughs> Teraz telewizor się spalił.
Dobra! Mama!
Nie. Jest. Kto to włączył go?
Ty.
Nie, ja nie dotknę.
Ufioki włączyły.
Konsola. O!
Nie działa. Godzina roboty jo.
Działa. Jest!
Tato!
O nie, spadamy. Ty spadasz, to my spadamy razem z tobą.
Puściłem się.
Tata, szybko!
Znowu nas mama.
Ja nie kierowałem tego.
Gdzie my jesteśmy?
Nie można już ufać tacie, żeby on kierował, <laughs> bo on zostawia nas za
<laughs>
Ej, gdzie my
każdym razem.
O, balon!
jesteśmy w ogóle?
Chodźcie do balona, polecimy balonem.
Tak, tak, zaraz my polecimy, tak polecimy, że...
A gdzie?
Zobacz, jak ja mogę skakać wysoko.
Misiu, to brzuch cię tak unosi. Widzisz, jak balonik.
Ale ja też tak umiem w sumie, nie wiedziałam.
Rodzina spędza czas.
A jak tam ci wskoczyć do góry?
Jedna, druga i Sebulek z joystickiem.
O nie.
Tylko Kundzia bez joysticka.
O nie, ja mam straszną sytuację, patrzcie. Utknęłam.
Idę się ratować.
Ty to ciągle, jak nie utkniesz, to ci przycięła automat ten łapę.
Idę cię ratować!
Nie wiem, patrz!
Dawaj łapę mi! Dawaj!
Nie wiem, czy ty mnie uratujesz.
Dawaj mi łapę! Dawaj!
Jezu, jaki odgłos ona oddaje, jak taka świnka.
Dobra, jak mam wejść do balona na górę? Bo muszę tam...
Ja już steruję balonem.
To poczekaj na nas.
<laughs>
Dobra, ja tam...
Tata już odlatuje.
<laughs> I zaraz...
Ja mogę po was przylecieć.
No to chodź tu.
Wy jesteście na dole.
Tak. Tu jest nawet lądowisko na helikoptery, to idealnie.
Taci zajmie to 2 godziny chyba.
Trzymam się ciebie, Nikola.
A ja ciebie.
Ląduje to?
Tak. W sensie spada pewnie.
A! <laughs>
<laughs> Fajnie oni wchodzą.
Ja was wrzucę tam. <laughs>
<laughs>
Okej.
No taka nieporadna ta gra, nie?
Dobra, może
Dobra, ale puśćcie już.
Jak taka kulka.
lecimy.
Nikole wypadnie zaraz!
<laughs> Trzymasz się, Nikola?
Trzymaj ją!
O Jezu, wiatrak tu jest.
O nie, ja się już nie... Ja się trzymam, czy nie trzymam?
Wy to już jest, podbija was, zaraz wypadniecie z tego balonu.
Wiatrak tłucze w to.
Można, można.
O, na wyspę.
A pamiętasz, Nikola, że w chmurach coś było?
Tak, pamiętam, coś było.
Gdzie to było?
A to nie było tam gdzieś?
<laughs> Tam są chmury gdzieś.
Lecimy na tą wyspę.
Co ty gadasz?
Tak, można przytyć.
A gdzie się zauważa? Gdzie to jest pokazane, że ja przytyłam? Moja simka myśli, że ja przytyła strasznie.
Zobaczcie, dwie gamerki. Najlepsze, że obie zgłodniały. <laughs> Nie odeszły od gry.
Zaplanuj stroje trzeba wejść. Zaplanuj stroje, kliknij na szafę i zaplanuj stroje na tą
Tylko
I zobaczę, że przytyłam.
simkę. I zobaczysz, czy przytyła, czy nie.
Tylko Michy przy laptopie.
Dobra. Co?
Nareszcie mają wspólny team. Simsy. <laughs> Grają dzieci w Simsy. Nikolka rosół, Patita kotleta.
Panierka w chlebie.
I o!
Na garnku. To poczekam, aż zrobisz.
No w garnku.
Tak, bo chciałam przez chwilę pinione mleko.
Tak. Tak, od razu w tym garnku po serdelkach sobie zrobicie <laughs> czekoladę.
Nie.
No, dziewczyny były przed chwilą na dworzu, na spacerku z pieskami.
Ale zrobię w garnku. To nie jest reklama Wedla. Nie mam z nimi współpracy.
A teraz szykują sobie gorącą czekoladę. Powiem wam, że miałam kupić taką gorącą czekoladę.
Wedel jest najlepsze. Polecam wam, bo kupiłam sobie właśnie
Miałam kupić taką gorącą czekoladę.
w netto.
No zobaczcie to, każda w kamerę, spójrzcie to. Co to za rodzina. <laughs> Miałam kupić gorącą czekoladę taką w puszce.
Mamy
To są takie granulki Wedla. Widziałaś to? 6 dych kosztuje to w internecie.
Tak.
I to jest na 3 czekolady gorące, na 3 kubki za 6 dych, a za tą czekoladę, za 6 czekolad zapłaciłam 30 zł.
No to mało. No opłaca się bardziej taką.
I wszyscy pisali, że to jest ta sama czekolada, tylko pokruszona.
To samo, tylko po prostu tam to jest granulka. Ale wiesz, pokruszona łatwiej się, szybciej się No tak, też tak uważam.
Ale to możesz ją pokruszyć, ja do polewy czekoladowej moment robiłam.
A to jest to, co nie chcę pokazywać. <laughs>
Nie. Zobaczcie, polskie jadło. Grzejemy sobie z Patką serdelka.
Będziemy popijać gorącą czekoladą
parówki.
I będziemy popijać gorącą czekoladą.
może.
A tu dla Nikolki grzeję resztkę rosołu, bo ona nie miała ochoty na parówkę. A więc każdy będzie coś jadł.
A wy co? Psiaki, misiaki?
Składa dla Was filmik, a tu taki rozgardiaż. I on, zobaczcie, jest już tak odporny, że wyłącza tutaj swoje uszy Od słuchania, co się dzieje poza słuchawkami.
A jaki uśmiechnięty.
To jest facet, potrafi sobie się tutaj odnaleźć. W takim rozgardiaszu jedna, druga i trzecia.
Uśmiechnij się chociaż.
To ja. A więc siedzimy wszystkie tu, cały czas harmider robimy.
Najgorsze to jest to, że ja to dalej nagrywam.
Najgorsze.
Ło, najgorsze. To jest najgorsze w tym wszystkim.
No mamy coś z tymi serdelkami.
Dzisiaj jesteśmy na sztuce. Jakiej?
Nie wiesz, na co przyjechałeś?
Klimakterium 2?
O, pamiętasz.
<laughs>
Troszkę inna sceneria. Nagrywałam urywki poprzednim razem. Było pełno szmat, a teraz mamy o bar. Więc będzie zabawa.
Zapraszam na Klimakterium 2, czyli menopauzy szał. Uprasza się nie pękać ze śmiechu. Zaczynamy. Meno.